Cześć, to ja, Niko Kolekcjoner. Dziś, dzisiaj jestem w domu, nagrywam przy innej scenerii, lecz byłem w dwóch kioskach ruchu. W jednym udało mi się wyczuć Double Trouble od pomysłu kontrowersyjnego kolekcjonera i kupiłem jeszcze w drugim, w drugim już nie było Double Trouble. To jest saszetka z doublem. No, zostawiłem na koniec, a teraz otwieram trzy saszetki. Muszę zębami otworzyć. My mamy zawodnika Australii, mamy Guarina, mamy Postigę, mamy zawodnika Korei i mamy Rakiticza i Ekspert Forlan. No ja nie wiem, ile on może się trafiać. To chyba czwarta sztuka. Mas masakra. Saszetka z Iniestą. Mamy Robina Van Persiego. Powtórka niestety. Dobra karta. Kościelny, Baines, Vertonghen. Nie zapomnę, już nie zapomnę o kodach. Wow! Nie mam tej, tego loga. Sorry za emocje. Macie już kod. Nie mam, będę miał całą z Brazylię. Super i Fred. Nie wiadomo jaki double. Jones, Negredo, Strootman, Kiyotake. I saszetka z Double Trouble. Jest! Nie mam tego double. To jest double hiszpański. Ta karta nie ma kodu. Ale czad. Ta karta nie ma kodu, jednak zapomniałem. I mamy jeszcze Lukaku, Saborio, Pletikosa, Giovanni i Gianni Jimbo. Trafiliśmy. O Jezu. Nam się tu spadło. Gazetka. No dobra. Dobra, nieważne. Trafiliśmy Double Trouble hiszpański, logo Brazylii, Robina Van Persiego na Star Playerze, eksperta Forlana. Dziękuję Wam za oglądanie. Niko Kolekcjoner, cześć!